Hejka kochani, witajcie na kanale megadyskont.pl. A dzisiaj, słuchajcie, mam dla Was super nowość. Będą to, uwaga, wyjątkowe błyszczyki z serii Num Noms. Może co niektórzy z Was już je kojarzą, bo gdzieniegdzie, słuchajcie, można było trafić już na takie błyszczyki, ale te są w totalnie nowej odsłonie, inaczej wyglądają, inaczej pachną, więc jak jesteście ciekawi, jak będą wyglądać, zostawiajcie kciuki w górę i zaczynamy! No to kochani, słuchajcie, zaczynamy. Możecie właściwie od razu mi w komentarzu napisać, jakie są Wasze ulubione błyszczyki, w sensie o jakim zapachu, czy na przykład lubicie owocowe, czy jakie. Ja zaraz, słuchajcie, je sobie otworzę, te namnomsowe oczywiście. Zobaczymy, kochani, jaki tutaj nam się trafi zapach. Słuchajcie, one są troszeczkę zaklejone, ale ja myślę, że to nie będzie problem, więc zaraz sobie wyjmiemy. Otworzymy sobie kilka i zobaczymy, który będzie najlepszy. To, kochani, otwieramy. Zobaczmy w ogóle, co tu się nam trafiło. Słuchajcie, spójrzcie, tu mamy jeszcze taki podpis, że to jest oczywiście Sparkle Smoothies, czyli to będzie takie błyszczące, fajne smoothie, w którym kryje się błyszczyk. Dobra, tu jeszcze jest ulotka, ale zapachniało, słuchajcie, o rety! No nie wierzę, ale zapachniało taką chyba wanilią czy czymś? Albo ciasteczkami! O, to też może być ten zapach. Już Wam mówię, zaraz się sytuacja wyjaśni, co tu jest. Jesteście gotowi? To uwaga, zaglądamy do środka i... O, no nie wierzę! Czyżby to było mango? Chyba tak, słuchajcie, i możliwe, że to jest zapach jakiś taki żółty. Myślicie, że to będzie banan? Zobaczcie, tu możemy w ogóle zdjąć jednego namnomsika. Tu mamy to nasze smoothie, ale to nie jest zwykłe smoothie, bo w środku mamy jeszcze błyszczyk. Otwórzmy sobie nasz błyszczyk, kochani. On tu jest jeszcze trochę folią zabezpieczony i zobaczcie, taki żółty. Ja chyba jeszcze takiego żółtego błyszczyku nie widziałam. Raczej jak kupuję już błyszczyki, to są one różowe albo czerwone, więc raczej myślę, że taki standard. A tu mamy, zobaczcie, taki żółty, błyszczący orety. Sprawdźmy, czy mam rację, czy to będzie banan. <gasps> No, to jest, słuchajcie, zapach bananowy. Orety, wiecie co, jak takie czekoladki są o smaku bananowym, z takim nadzieniem na przykład rety, to jest dokładnie ten zapach, także ekstra sprawa, zobaczcie. Mamy tutaj w ogóle sporo jest tego błyszczyku, cały jeszcze w ogóle taki świecący, błyszczący, zobaczcie, jaki ładny ma kolor. Przepiękny ma zapach, na samą górę możemy nałożyć kolejnego namnomsika. I on jest o zapachu mango, także mi się ten duet bardzo podoba, dajcie znać w komentarzach, czy Wam również. Spójrzcie, tak się prezentuje jeszcze cała ulotka.
I tu, kochani, mamy wszystko jakby już tak podzielone, że mamy właśnie tego naszego Num Nomsa, słuchajcie, pierwszego, tego u góry, czyli to jest ten, który pachnie tak jak mango. U mnie to jest ten pierwszy i ma na imię Molly Mango. Także tak widzicie, łatwo jest w sumie rozpoznać. No i na dole mamy pokazane błyszczyki. Ten, na który ja trafiłam, to miałam rację, słuchajcie, jest bananowy, także tu się wszystko zgadza. A po drugiej stronie ulotki, zobaczcie, mamy jeszcze kolejną wersję naszych Num Nomsów, ale tym razem w prawdziwych fryzurach. Kochani, bierzemy, słuchajcie, następnego Num Nomsika, następny biorę błyszczyk. Trzymajcie kciuki za to, żeby tutaj może był znowu jakiś, o, miętowy. Chciałabym trafić na miętę z czekoladą. Też jest tutaj taka wersja, więc zaraz zobaczymy. Naprawdę chciałabym coś takiego znaleźć, bo to może być mega fajne. Spójrzcie, znowu otwieramy i moment, jest ulotka. No tak wyczuć, słuchajcie, ciężko, a pachnie? No, orety, jakąś bitą śmietaną mi to pachnie. Nie wiem, czy to się w ogóle, słuchajcie, będzie zgadzało z tym, co ja tutaj zaraz wyciągnę. Uwaga! O, niebieski! O rany! Ale fajny Num Nomsik! Zobaczcie, moi drodzy, ten zapach, słuchajcie, jest mega prosto rozpoznać. Poza tym mamy białego Num Nomsika, więc jest to oczywiście wanilia, smak waniliowy. Wygląda w ogóle jak gałka lodów. Zobaczcie, tu jeszcze te uszy takie w kształcie wafelków. I mamy niebieski błyszczyk. Ten też się prezentuje fajnie i powiem Wam, że skoro to jest niebieski, to ja znając już te zapachy wszystkie tych Num Nomsów, przynajmniej większość, bo one się jednak często powtarzają, no to od razu wiem, że to pewnie będzie borówka. Ale zobaczmy, czy to się zgadza. Otwórzmy to sobie. O, jaki ładny, brokatowy w ogóle. <gasps> No, ojejku, ale Jezu, to jest chyba najpiękniejszy zapach, naprawdę, ale piękny. O rety, ta borówka jest ekstra, słuchajcie, no przepiękny zapach ma, taki słodki, świeży, mega ładnie pachnie. No dobra, to kochani, lecimy, otwieramy trzeci błyszczyk. Ja najbardziej poluję na tą miętę z czekoladą. Oho, a teraz nie mogę tu znaleźć tego paseczka, ale dobra, otworzone. No gdzieś musi być ta mięta z czekoladą, naprawdę. Chciałabym zobaczyć, czy ten zapach rzeczywiście będzie taki fajny. Oj, a tu, słuchajcie. O, nie mówcie, że trafiłam, nie? Ale szok. Chyba tak. Miętą to pachnie. O rety, ale byłoby mega, jakbym trafiła na miętę z czekoladą. Dobra, otwieramy. Kochani. No nie, serio, to jest ta mięta. Patrzcie na to, nie wierzę. Miętowy Num Nomsik, ale tu jest chyba z jakąś poziomką, nie wiem, maliną, ale ten pachnie cudnie. Rety, prawdziwa mięta. Ojejku, ale pięknie pachnie ten Num Noms, jest superowy. Jeszcze otworzę, słuchajcie, ten tutaj błyszczyk, zaraz Wam pokażę.
To jest ten taki podstawowy różowy, to już Wam mówiłam. Mi się wydaje, że tutaj warto jest, słuchajcie, właśnie znaleźć inny kolor niż różowy, bo te różowe to jednak są często. A tu mamy właśnie do zdobycia jakieś niebieskie, zielone. Oj, ale słuchajcie, nie wiem, zapachu to ja nie mogę wyczuć, będę musiała chyba sprawdzić. Jakoś słabo pachnie ten różowy. No dobra, to kochani, słuchajcie, ja już Wam mówiłam, ja mam trochę problem z tym błyszczykiem, bo nie wiem, jak on pachnie, naprawdę. Bardzo musi mieć słaby zapach, albo tak ta mięta, słuchajcie, przyćmiła ten zapach, że jakoś tak nie mogę go wyczuć, więc zobaczmy, co to będzie. Już Wam mówię, to jest, o, tu mam, to jest taki perłowy to będzie błyszczyk i on ma zapach waty cukrowej. Rety, ja bym na to nie wpadła, serio bym na to nie wpadła, że to będzie wata cukrowa. Ta mięta jest tak intensywna, że w ogóle nie czuć tego zapachu. Dobra, to zajrzyjmy do środka, moi drodzy. Słuchajcie, zobaczymy. <clears throat> Oho, mamy niespodziankę, mamy też ulotkę, uwaga. Ja tak spróbuję wyczuć, co to będzie. O, chyba nowy zapach nam się trafił, chyba truskawka. No nie wiem. No, powiem Wam, ciężko mi odgadnąć, ale to jest chyba jakaś truskawka, tak mi to jakoś bardzo owocowo pachnie. Zaraz może się okazać, że to będzie coś innego, ale może. <gasps> Chyba dobrze, słuchajcie, ale fajowo, chyba rzeczywiście jest to truskawka, spójrzcie na to. To będzie chyba truskawka, słuchajcie, kochani. Naprawdę, a tak się prezentuje błyszczyk. Błyszczyk też jest taki perłowy, już widać, że się tak lekko mieni. To nie jest taki typowy brokat jak ta borówka tutaj, co była. Ale będzie taki perłowy, ładny. Zobaczmy, jaki on ma zapach. No co to może być? Może jagoda taki jakiś fioletowy? Zobaczmy. Ale ładnie pachnie, słuchajcie, ale chyba jagoda. No nie wiem. Pachnie jak jagoda. Moi drodzy, ja już sprawdziłam na ulotce, żeby się upewnić, czy udało mi się odgadnąć te zapachy. No niestety się troszeczkę <laughs> pomyliłam, bo słuchajcie, to nie jest truskawka, tylko to jest właściwie wiśnia. I powiem Wam, że no może rzeczywiście, jakby tak powąchać jeszcze raz, to w sumie racja, pachnie trochę wiśnią. Nie wiem czemu mi tak na początku pachniało truskawą. A ten błyszczyk, on, słuchajcie, jest o zapachu waty cukrowej, tylko że on jest bez brokatu, jest taki właśnie perłowy. No tu ciężko ten zapach wyczuć, ale rzeczywiście taki słodki jest troszeczkę, więc może być to jednak ta wata cukrowa. Kochani, przetestujmy sobie, słuchajcie, wszystkie te błyszczyki. Na początek mamy ten bananowy. Zobaczcie, ja sobie tak, słuchajcie, zrobię na Ale on lśni, słuchajcie, to jest taki złoty, ale piękny, rety, jaki ładniutki, widzicie, jak się błyszczy. Weźmy sobie teraz, ojejku, ale zapachniało tym bananem w powietrzu. Dobra, bierzemy teraz borówkę. Słuchajcie, obok. Oho, widać trochę taki niebieski kolor. No i widać brokat przede wszystkim. Zobaczcie na to, no. Ale ładny, rety. Nie no, ten borówkowy, słuchajcie, chyba mi się najbardziej podoba. Przepięknie pachnie. Następny. Mamy tą naszą watę cukrową, taką, słuchajcie, błyszczącą. A to jest taki, o nie, on jest, słuchajcie, najsłabszy moim zdaniem. W ogóle go nie widać. Taki różowy, właśnie dlatego fajnie trafić na jakiś kolor, bo zobaczcie, one się tak wyróżniają. A ten jest taki zwyczajny. Zobaczmy jeszcze ostatni. Uwaga, on jest taki perłowy już, bez O, on jest ładny. To będzie super błyszczyk, słuchajcie. On jest taki prawie, że też niewidoczny, ale już widać, że właśnie, że jest taki perłowy. Spójrzcie, widzicie? Piękna, ma taką barwę, naprawdę, ale super. Bardzo ładny jest.
No kochani, słuchajcie, otworzyłam dzisiaj dla Was 4 błyszczyki właśnie z Num Nomsów i powiem Wam szczerze, że jest tu parę rzeczy, które mi się najbardziej podobały. Najbardziej mi się podobał ten błyszczyk borówkowy. On przepięknie pachnie i ma piękną barwę. No ale jeżeli chodzi o naszego Num Nomsa, który tu siedzi u góry, to najlepszy był ten miętowy. Ma taki najbardziej intensywny zapach, także jest ekstra, więc jeżeli miałabym stworzyć swój taki idealny zestaw, to tak by on wyglądał, czyli na początek mięta, a później borówkowy błyszczyk. Wy w komentarzach dajcie znać, jakie są Wasze ulubione smaki, jak Wam się odcinek podobał, zostawcie kciuka w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!